Witam wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku kolory klasyczne, bo obok tych kolorów bardziej nasyconych jest również paleta kolorów klasycznych. I w tym sezonie bardzo modne będą brązy. Czekoladowe brązy. Będzie modny Burnt Sienna, Martini Olive. To już są kolory oliwkowe, ale również bardzo klasyczne. Hot Fudge, D oraz Eclipse. Do prezentacji tych pięknych czekoladowych kolorów klasycznych posłuży nam odzież z polskiej firmy Chicaca.pl. Dodam tylko, że odzież jest pożyczona od przemiłej, przeuroczej, młodej, pięknej, zgrabnej jak modelka dziewczyny. Więc od razu mówię, że nie będą na mnie idealnie pasować, ponieważ dziewczyna jest szczuplejsza i wyższa. Ale że są w tak pięknych kolorach brązu, że pozwoliłam sobie pokazać Państwu w tym odcinku taką realną odzież, którą można kupić na stronie internetowej sklepu Chicaca.pl. Firma szyje własną odzież pod własnym szyldem Chicaca lub wyszukuje najciekawsze i najfajniejsze modele ubrań, które szyją inne firmy. Po to, żeby osoby, które wchodzą na stronę Chicaca.pl, wiedziały, że to są trendy, przypuśćmy jesień, zima 2023-2024. Więc jeżeli jesteś osobą zapracowaną i nie masz czasu śledzić trendów albo szukać w innych firmach, w całym internecie, co jest modne w tym sezonie, to wchodząc na stronę Chicaca.pl po prostu wiesz, że to będą fasony modne lub fasony, które są najczęściej kupowane przez osoby zaglądające na tą stronę. Bo musimy rozróżnić, że są osoby klasyczne i są osoby, które mają po prostu inne podejście do mody i stylu. I na stronie polskiego sklepu Chicaca.pl możecie znaleźć Państwo różne fasony, które będą odpowiadały Waszemu prywatnemu stylowi ubierania. W tym sezonie będzie modna klasyka w stylu old money lub quiet luxury. I również na stronie Chicaca.pl znajdziemy klasyczne kolory i fasony. Ale obok tych super klasycznych fasonów znajdziemy też super modne, czyli oversize'owe lub super ultra krótkie Bluzeczki odsłaniające ramiona, które są bardzo, ale to bardzo modne w tym sezonie. Tak zwane opadające ramiona bluzeczek są super modne i bez problemu takie rzeczy znajdziecie Panie w ofercie sklepu. Super króciutkie crop topy i przypuśćmy super długie spódnice do nich, przy czym spódnice, przypuśćmy, dzianinowe, skórzane czy skóropodobne również Państwo znajdziecie na stronie tego polskiego sklepu. Przy czym kolejnym trendem tego sezonu będą rozcięcia. I obojętnie czy dłuższe, czy krótsze, rozcięcia będą bardzo modne, zwłaszcza które będą odsłaniały jedną część, jedną nogę. Odkryte ramiona i wycięcia również będą super modne w tym sezonie. Odzież skórzana w total lookach lub pojedyncze egzemplarze również Państwo znajdziecie na stronie tego polskiego sklepu prowadzonego przez młodych, pięknych ludzi. Brązowe spodnie satynowe również znajdziecie Państwo na stronie tego sklepu. Spodnie zakładkowe, czyli tak zwane troszeczkę męskie, klasyczne spodnie również znajdziecie Państwo w różnych kolorach i fasonach. Od super skrajnie modnych, tych, które wystają im białe elementy, do bardzo klasycznych, czy w pięknym kolorze caramel coffee, czy w czarnym kolorze, czy w klasycznym białym. To już tylko od Państwa zależy, jaki kolor preferujecie. Piękne satynowe spódnice również Państwo znajdziecie w ofercie tego sklepu. Moim ulubionym, i to już od tamtego roku, od listopada, albo nawet i wcześniej, jest ten właśnie oto bardzo ciemny, czekoladowy żakiecik, szyty w stylu Balmain, czyli taliowany i w dodatku jeszcze szereg pięknych guziczków. To jest żakiecik, który zaprojektowała i uszyła firma Chicaca.pl. Nie wiem, czy jeszcze jest dostępny w ofercie, być może tak, bo trendy się oczywiście zmieniają, ale również ten kolor piękny brązowy i fason jest obok oversize'owych żakietów bardzo modny.
To jest mój 10 na 10 ze strony Chicaca.pl. Jeżeli Państwo zajrzycie na ich stronę, no to zapewne coś innego Wam wpadnie w oko. Osoba, od której wypożyczyłam ubrania, jeszcze raz jej dziękujemy, jest wierną fanką, odkąd tylko trafiła w internecie na stronę sklepu z ubraniami. Jej szafa jest pełna ciekawych, ładnych ubrań z tej właśnie firmy. Ja jestem osobą dojrzałą, ale osoba, która wypożyczyła mi te ubrania, jest bardzo młodą, piękną, jak już mówiłam wcześniej, zgrabną dziewczyną, więc proszę mi wybaczyć, nie wszystkie fasony są odpowiednie dla mojego wieku, ale to jest tylko prezentacja, tak zwany lookbook firmy Chicaca.pl. Oczywiście z dużym humorem potraktowany lookbook, bo przepiękny lookbook znajdziecie Państwo oczywiście <laughs> na stronie tej firmy. Wszystkie ubrania, które Państwo widzicie, można łączyć z innymi własnymi ubraniami, tak jak ja łączę, czy z białą koszulą, czy z kremową bluzeczką, czy z innymi kolorami żakietów, czy butami. Można niektóre ubrania, albo nawet i wszystkie, założyć na jesień. Wystarczy tylko ewentualnie zmienić obuwie i odzież wierzchnią. Wszystkie piękne dzianinowe spódnice i sukienki nadal są bardzo modne, więc jeżeli kupimy jedną czy dwie sukienki lub zestaw, tak zwany komplet, tak jak na przykład różowy komplecik, będziemy super modne i będziemy super trendy. Tak jak powiedziałam, super trendy bez problemu możemy połączyć z klasyką, czyli z szerokimi szarymi spodniami, czy z brązowymi, które są moim ten owy ten, 10 na 10. Czy połączyć szarości, na przykład szare spodnie z różową bluzeczką. To już tylko od nas zależy, jakie kombinacje kolorystyczne lubimy i jaki jest nasz personalny styl. Przypominam, że w tym sezonie kolory eleganckie, kolory ziemi, kolory klasyczne będą super modne obok tych troszeczkę bardziej jesienno-rozmytych. O tych jesienno-rozmytych kolorach opowiem w kolejnym filmiku.
Dzisiaj skupiamy się na ubiorach z firmy Chicaca. Jak Panie widzicie, można wystylizować ubrania troszeczkę bardziej letnie na ubrania, które będą przejściowe na tą wczesną jesień, przypuśćmy dokładając kapelusz. Tylko od nas zależy, jakie akcesoria lubimy, w czym się czujemy dobrze i pewnie, bo zdaję sobie sprawę, że w kapeluszach nie wszystkie panie czują się wygodnie. Ja w młodości chodziłam w kapeluszu, teraz może już niekoniecznie, ale to zupełnie z innych powodów. Mam nadzieję, że pokazałam Paniom, iż zaglądając na stronę chicaca.pl można bez problemu ubrać się w całości w modne jesienne klimaty lub po prostu kupić jedną czy dwie części, a z tego, co mamy w domu, stworzyć całość. Tak jak na przykład ta skóropodobna spódnica z firmy, o której mówimy, i na przykład moja króciutka skórzana kurteczka, która jest super modna w tym sezonie, ponieważ nie dość, że jest króciutka, to jeszcze jest przeszywana, pikowana, a pikowania również będą super modne w tym sezonie. Najmodniejszy w tym sezonie żakiecik Cropp Jacket również można kupić na stronie internetowej sklepu i łączyć go z niesamowitą ilością kombinacji ubraniowych, ponieważ czarny jest kolorem klasycznym. Taki krótki cropp jacket dobrze się sprawdzi dla sylwetek, przypuśćmy jabłuszko, ponieważ tą część górną jabłuszko ma troszeczkę bardziej szerszą, więc bez problemu można zakryć króciutkim żakiecikiem, a nie skracać sobie wspaniałych, cudownych nóg. Przy czym na przykład jeżeli ja, pani jabłuszko, chcę kupić sobie taki żakiecik i przypuśćmy odsłonić fantastyczne, genialne, długie nogi, to na stronie sklepu może na przykład dokupić obcisłe spodnie. Ale również uważam, że pani jabłuszko, kupując przypuśćmy krótki żakiecik w stylu cropp jacket, może założyć przypuśćmy piękne, wspaniałe, eleganckie, białe, szerokie spodnie i również będzie piękną, klasyczną kobietą. Więc jak widzicie, panie, tych kombinacji ubraniowych może być bez liku, ponieważ jeżeli kupimy jedną fajną bazę, możemy ją montować na wiele różnych Na wiele różnych sposobów i na różne okazje. Muszę pokazać tą wspaniałą, cudowną, plisowaną spódniczusię w stylu preppy style. To dla wszystkich osób, które lubią króciutkie spódniczki, w dodatku jeszcze plisowane i w stylu preppy style, bo przypominam, styl preppy style towarzyszy nam już przynajmniej od jednego sezonu i nadal będzie nam towarzyszył, zwłaszcza w wersji młodzieżowej. Ale widziałam w tym tygodniu panią w wieku dojrzałym, która była ubrana w takiej króciutkiej spódnicy plisowanej, w dodatku jeszcze w krateczkę. I powiem paniom tak, że wyglądała fantastycznie. No, wyglądała fantastycznie dlatego, że miała cudowną figurę, ale jeżeli tylko podobają nam się takie spódniczusie króciutkie, to bez problemu możemy kupić. Możemy również zaproponować, przypuśćmy, córce, żeby zajrzała na stronę Chicaca.pl i sprawdziła, co w stylu młodzieżowym jest na stronie tego sklepu. A jest bardzo dużo, ponieważ, tak jak powiedziałam, sklep oferuje ubrania dla młodzieży, dla młodziutkich kobiet, dla młodych kobiet i tych troszeczkę bardziej dojrzałych kobiet. To tylko od nas zależy, jaki styl preferujemy. I tak ode mnie na koniec, żeby tak zupełnie nie słodzić, bo wiecie panie, że ja jestem daleka od słodzenia, to tylko i wyłącznie mogłabym powiedzieć z mojego punktu widzenia jako minus, to ubrania są ładnie skonstruowane, są nawet ładnie uszyte i ładnie wykończone. Tyle, że brakuje mi tych bardziej eleganckich i szlachetnych składów materiałów. To tylko takie ode mnie uwaga na koniec przeglądu ubrań z firmy Chicaca.pl. Oczywiście firma, o której cały czas mówię w dzisiejszym filmiku, ma stronę na Instagramie, ma stronę na Facebooku, a także i stronę internetową i oczywiście wszystkie adresy podam pod filmikiem. W dzisiejszym filmiku, tak jak już w kilku wcześniejszych filmikach, wystąpił parawan od pana Pawła, bo przynajmniej taką nazwę ma na stronie OLX. A dlaczego wspominam o tym parawanie? Dlatego, że będzie się często <laughs> pojawiał w filmikach. Po pierwsze dlatego, że jest biały. Dwa, kontakt z panem <laughs> Pawłem, który sprzedaje parawany i nie tylko, jest Jeżeli tylko potrzebujecie parawan, to zapraszam na stronę pana Pawła OLX. Sprzedaje parawany kolorowe, jednokolorowe, Do salonu, do gabinetu, do salonu w domu, żeby oddzielić część dzienną od wieczornej. Zapraszam. Ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się Paniom podobał filmik. Mam nadzieję, że zajrzycie na którąś ze stron, o których dzisiaj wspominałam. Dziękuję również za komentarze i dziękuję również za te nieprzychylne komentarze, ponieważ zdaję sobie sprawę, jeżeli komuś się coś podoba, to natychmiast pojawia się grupa osób, które tego nie lubią. Więc jest to oczywiste, jest to wpisane w naturę człowieka i z tym nie możemy walczyć, ale możemy walczyć z jednym. Z nienawiścią i ze złośliwością. To też jest natura człowieka, ale jesteśmy na tyle wyedukowanymi ludźmi, że możemy nad nią zapanować. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie. Zapraszam na strony internetowe. Jeżeli nawet nie kupić, to pooglądać, to nic nie kosztuje. A zobaczyć, co nowego oferują polskie marki, to rzecz bardzo dobra, miła i uprzejma. Zapraszam do kolejnych filmików, w których opowiem o innych trendach kolorystycznych na jesień, zima 2023-2024.